Witajcie w kolejnym filmie na kanale perfumerii pachnidelko kropka p l. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o zapachach, w których wyczuwalna jest nuta mięty. Niestety bardzo ciężko jest uzyskać taki efekt naturalnego zapachu mięty, dlatego też nawet jeśli ona w jakichś produktach występuje, najczęściej występuje w, gdzieś tam w tle z tyłu kompozycji. Dlatego też wybierając zapachy do dzisiejszego filmu, kierowaliśmy się tym, żeby ta mięta była wyrazista, wyczuwalna w całej kompozycji i przede wszystkim ma pachnieć naturalnie. Nasze zestawienie rozpoczynamy od Guerlain Aqua Allegoria Herba Fresca, czyli od zapachu, w którym mięta góruje nad wszystkimi innymi składnikami. Co więcej, zielona herbata i cytryna, które w składzie także znajdziemy, świetnie tę naszą miętę podkreślają. Mięta w tej kompozycji jest słodkawa i świeża. Na początku zapach jest dość mocno wyczuwalny, później staje się blisko skórny. Według nas jest to świetny unisex, doskonale się sprawdzi zarówno dla pań, jak i dla panów, a także będzie idealny na wiosnę i lato, ze względu na ten swój właśnie orzeźwiający, lekko chłodzący charakter i delikatność kompozycji. Mięta świetnie sprawdza się także w zapachach typu fougère, czego idealnym przykładem jest chociażby Jean Paul Gaultier Le Male, który w tym roku obchodzi już ćwierćwiecze od daty swojego powstania. I premierze tego zapachu towarzyszyło duże zaskoczenie, ponieważ niewiele wcześniej istniejących zapachów łączyło ze sobą nuty typowe dla paprotniaków z zapachem gourmand, tak umiejętnie balansując między nutami chłodzącymi i rozgrzewającymi. I w tym zapachu oprócz mięty na podium stoi także wanilia i lawenda. Wśród neutralnie narzucających się połączeń mięty, jednym z pierwszych, które przychodzi na myśl, jest połączenie jej z wetywerią. I takie właśnie połączenie um, możemy wypróbować w zapachu Cartier Eau de Cartier Vetiver Bleu. Jest to zabieg tyleż prosty, co genialny. Wetyweria jest lekko gorzkawa i rozgrzewająca, mięta jest neutralna i chłodząca, a dodana dla kontrastu lukrecja jest słodka. I wyszedł z tego świetnie zbalansowany zapach, a dzięki dodanej mięcie świetnie sprawdzi się on na ciepłe, a nawet na gorące wiosenne czy letnie dni. A teraz mamy propozycję dla kobiet Giorgio Armani Acqua di Gioia. Jest to zapach, który większość z Was kojarzy, a nawet pewnie bardzo dobrze zna. Jest to piękny i prosty świeżak, w którym miętę połączono z cytryną, jaśminem, cedrem, piwonią i różowym pieprzem.
I jest to mm, bardzo prosty, przyjemny, nieinwazyjny, słodki, ale nie przesłodzony zapach, który będzie świetną propozycją na lato. Szukając zielonego zapachu niszowego z miętą w roli głównej, odeślemy Was do Amouage Beach Hut Man. Jest to wręcz zielony absolut z takimi drzewnymi i żywicznymi nutami zapachowymi. Jeśli jest to chatka na plaży, to taka porośnięta mchem i bluszczem, a także koniecznie z doniczką mięty na parapecie. Jest to też taki zapach, w którym, w którym ta mięta ma taki najbardziej naturalny aromat i jest to też zdecydowanie nasz faworyt w całej tej kompozycji. Jeśli więc szukacie zapachu, w którym mięta będzie niemalże w czystej postaci, to jak najbardziej kierujcie swoje kroki w stronę tych właśnie perfum. Na koniec chcielibyśmy Wam jeszcze opowiedzieć, o, opowiedzieć, trochę wyróżnić jeszcze jeden zapach za bogactwo nut i także za oryginalność podejścia. Memo Russian Leather jest to zapach skórzany, ale nieporównywalny do żadnego innego znanego nam zapachu. Wyobraźcie sobie skórzany worek, w którym um, były niesione gałązki um, drzew iglastych, a także różne zioła i przyprawy. E, Jest to chyba jedyny zapach w tym zestawieniu, który uważamy jako zapach całoroczny, bo um, w każdej porze roku, a nawet o każdej porze dnia zaskoczy nam czymś innym i ma nam coś innego do e, zaoferowania. No i to całe bogactwo składu, bo znajdziemy tam nuty drzewne, takie jak sosna czy cyprys, a oczywiście jest też mięta w towarzystwie innych ziół, takich jak bazylia, szałwia, rozmaryn czy kolendra, a także w składzie znajdziemy lawendę i gałkę muszkatołową. I sama mięta może w tym zapachu nie gra pierwszych skrzypiec, ale jest ona idealnym dopełnieniem całej tej fantastycznej kompozycji, o której chcieliśmy Wam po prostu trochę dzisiaj opowiedzieć. Oczywiście jesteśmy bardzo ciekawi, czy Wy lubicie miętowe zapachy. Jeśli tak, to podzielcie się z nami, jakie są Wasze ulubione. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!